To sygnał, że koń już się rozluźnił. Zatrzymujemy na środku. Piękne zatrzymanie, bardzo ładnie ustawiony koń. Zobaczcie, wszystkie cztery nogi idealnie w prostokącie. Żadna noga nie odstawiona, koń pięknie ustawiony. Aktywne ruszenie, nie przez wstęp, tylko od razu koń kłusuje, to jest też podwyższające ocenę. Dobrze wyjechany narożnik. No, Ania, proszę Państwa, to już można powiedzieć, to jest właściwie nie zawodniczka artystyczna, tylko sportowa. To już nie ma co, to już jest inna liga. Zastanawiamy się, żeby w przyszłym roku już podnieść te poziom trudności. To, co Państwo oglądają, to są elementy podstawowe, koła przekątne, zatrzymania. Natomiast w wyższych konkursach tutaj dochodzą chody boczne, dochodzą piruety, pasaże, piafy. To wszystko Państwo znacie na pewno z występów tutaj zawodników klubu jeździeckiego Lewada, który jest najbardziej utytułowanym w tej dyscyplinie jeździeckiej klubem w Polsce.
Oj, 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 oj.
Tutaj przejście do kłusa było troszkę przed literą środkową, pewnie Państwo zauważyli. Bardzo dobre zagalopowanie w narożniku, bardzo dobrze wyjechane. Zobaczcie Państwo, ten galop jest okrągły. Sędziowie mówią, jak słychać patataj, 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 czyli jest idealny takt, koń nie spóźnia, nie zostawia żadnej nogi. To jest to dowód na to, że znakomicie ujeżdżony jeździec prawidłowo prowadzi. Świetne przejście, idealnie wiks do kłusa. Przechodzimy kłusem, wjeżdżamy teraz na linię środkową, sędzia już wstała, sędzia wstał.
Myślałem, że ty prowadzisz, przepraszam.
Obydwoje prowadzą, Łukasz Dziarmaga z Patrycją Modlińską. I ładne zatrzymanie. Aniu, oprócz uśmiechu trzy słowa dla publiczności i dla nas tutaj.
Oprócz uśmiechu będą chyba dzisiaj trzy sapy, ponieważ koń w fantastycznej formie, a jak widać drugi dzień zawodów już odciska się na mojej kondycji. Dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną.
Bardzo dziękujemy, Anna Powierza.